Na okupanta niemieckiego w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Warszawie po to, żeby bronić prawa swojego narodu do niepodległości. Oni nie byli głupcami, którzy nie rozumieli, że mogą to powstanie przegrać. Oni doskonale zdawali sobie sprawę, że to jest jedyny i ostatni moment, gdzie ewentualnie ta niepodległość będzie. Jeżeli nie teraz, no to przez następne dziesięciolecia już jej nie będzie. I to był wybór, prawda? Nie jakiś idiotyczny, emocjonalny, yy, yy, podyktowany nierozumieniem rzeczywistości, tylko właśnie podyktowany rozumieniem rzeczywistości wybór bardzo trudny, który dla wielu tych młodych ludzi skończył się i śmiercią, prawda? Gdzie ci młodzi ludzie w ciągu jednej sekundy czy minuty stawali się dorosłymi. To jest zresztą tak na marginesie niesamowity fenomen. Czytałem swego czasu takie relacje kapelanów wojskowych Powstania Warszawskiego, czyli między innymi spowiedników, gdzie oni opowiadali, w jaki sposób właśnie to życie dwudziestokilkuletniego człowieka okazywało się życiem dużo pełniejszym niż niejednego osiemdziesięciolatka. To znaczy ten żołnierz Armii Krajowej w te dwadzieścia parę lat swojego życia i w ostatnich tygodniach doroślym, doros-, dorosłym stawał się ponad miarę swojego wieku i ponad miarę bardzo wielu ludzi, którzy mają, mieli wówczas lat no, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt i tak dalej. Jego spowiedzi oznaczały między innymi właśnie tą olbrzymią dorosłość, to zrozumienie i tą mądrość życiową.
Chciałam taką kropkę tutaj.
Oni bardzo często umierali z tą mądrością w sobie.
Chciałam robić średnią
No i to jest jakaś nasza, wydaje mi się, że cecha bardzo pozytywna, której żeśmy nie stracili.
Porozmawiamy za chwilę. Dlatego człowiek będzie musiał pracować.
No i stąd również w tym pokoleniu najpierw lat pięćdziesiątych, o którym mówiłem, tym pokoleniu młodej konspiracji, która zaczynała kontynuować dzieła.
A teraz nie wiem, czy zrobić kartę, że następnie zrobić